Kto dał się nabrać na czystą wodę, wie, że to czysta fikcja, a tylko prawda jest ciekawa. Stąd sukces Republiki, która przyciąga widzów i gwiazdy, jak choćby Tomasz Adamek. W Domu Wolnego Słowa jest mieszkań wiele. Tu każdy może poczuć się jak w domu. Ekspres Plus, Rafał Patyra, ruszamy.
Bardzo dobre informacje dla naszych widzów. Republika drugi raz z rzędu i trzeci raz w ostatnich dniach pokonała T V N dwadzieścia cztery. Stajemy się liderem wśród stacji informacyjnych w Polsce. Tragedia w Lublinie. Trzy osoby zginęły w pożarze pustostanu. To dwóch mężczyzn i kobieta. Ich ciała w jednym z pomieszczeń znaleźli strażacy. Prawdopodobnie ofiarami mogli być bezdomni. Lubuscy policjanci zatrzymali lekarkę ze Słubic, która miała wystawiać recepty na opioidy zawierające w składzie fentanyl. To bardzo silny środek uzależniający. dwudziestoośmiolatka już usłyszała zarzuty. W Ekspresie Plus pokażemy także rajd pijanej mieszkanki województwa łódzkiego, której metą był dom w Galewicach w powiecie wieruszowskim. Sprawdzimy, czym zakończył się ten wyczyn, którego lepiej nie naśladować.
Przyjęło się powszechnie, że chwalić się nie wypada, ale... No, ale przecież konkurencja tego za nas nie zrobi. A Republika już drugi dzień z rzędu i trzeci w ostatnim czasie jest najchętniej oglądaną telewizją informacyjną w Polsce. Ciągle się rozwijamy dla państwa i nie zamierzamy zejść z raz obranego kursu. Stąd kolejne ciekawe propozycje programowe.
To już kolejny raz, gdy byliśmy numerem jeden wśród wszystkich stacji informacyjnych w Polsce. Liczby nie kłamią. Wczoraj Republika miała największy udział w rynku, zdecydowanie ponad sześć procent. Udział naszego głównego konkurenta T V N dwadzieścia cztery wyniósł nieco ponad pięć i pół procent. Miarą znaczenia naszej stacji jest bez wątpienia fakt, że byliśmy jedyną polską stacją, która uzyskała akredytację na wieczór wyborczy Donalda Trumpa. Wydarzenie to cieszyło się ogromnym zainteresowaniem wśród Polaków, którzy przełączyli się w ostatnich dniach na Republikę. Sukces ten poparty jest profesjonalizmem i rzetelnym telewizyjnym rzemiosłem. To codzienna praca dziennikarzy Republiki, pracą, w której poruszamy tematy niewygodne dla władzy. A o tym, że nie podoba się to koalicji trzynastego grudnia, mogą świadczyć kolejne szykany ze strony nielegalnie przejętej T V P. Straszy nas ona sądem i żąda wstrzymania programu Jedziemy Michała Rachonia.
Zapraszamy na najszybsze w Polsce informacje ze świata
Doskonałą oglądalnością cieszy się Ekspres Republiki. Wczorajsze wydanie naszego programu przyciągnęło przed ekrany telewizorów około siedmiuset tysięcy widzów, a w piku osiągnęliśmy nawet siedemset trzydzieści tysięcy.
Republika to także media społecznościowe, a te biją wszelkie rekordy. Zajmujemy pierwsze miejsce w kategorii najwyższe zaangażowanie, czyli reakcje, komentarze i udostępnienia oraz dominujemy z ponad milionem ośmiuset tysiącami interakcji.
I Polacy dzisiaj doceniają to, że Republika jest tak blisko nich i tak dobrze relacjonuje te kluczowe dla świata wydarzenia.
Zapłaciliśmy już za nowoczesną ścianę wideo, która będzie najważniejszym elementem naszego nowego studia. Zebraliśmy także sześćset tysięcy złotych na scenografię.
Dzień dobry, witamy Państwa, chociaż wiemy, że Państwo, nasi widzowie są z nami od wczoraj od godziny dziewiętnastej.
Wszystko to, by Państwo mieli jak najlepszą i najciekawszą telewizję. Wciąż potrzebujemy wsparcia naszych widzów, by budować dom wolnego słowa.
Dramat w Lublinie. Trzy osoby zginęły w pożarze znajdującego się w tym mieście pustostanu. Budynek prawdopodobnie zamieszkiwany był przez osoby bezdomne.
Ulica Nadbystrzycka w Lublinie. Pożar tego budynku zgłoszono strażakom zaraz po północy. Po ich przybyciu na miejsce okazało się, że ogień zajął już większość pustostanu. W środku strażacy znaleźli trzy nieprzytomne osoby. To prawdopodobnie osoby bezdomne, które nie przeżyły pożaru. Walka z ogniem trwała dwie i pół godziny. Uczestniczyło w niej siedem zastępów straży pożarnej. Ze wstępnych ustaleń wynika, że przyczyną pożaru było zaprószenie ognia w jednym z pomieszczeń. Budynek był odcięty od prądu i gazu. Trwają szczegółowe wyjaśnienia okoliczności pożaru. Zamiast walczyć z narkobiznesem, pomagała mu. Policja z Gorzowa Wielkopolskiego zatrzymała dwudziestoośmioletnią lekarkę ze Słubic, wystawiającą recepty na opioidy bez wskazań medycznych. Leki te mają w składzie fentanyl. To substancja sto razy silniejsza od morfiny. Lekarka narażała w ten sposób nabywców na utratę zdrowia lub życia. Prowadzony przez nią proceder trwał co najmniej od dwóch lat. Tylko w tym roku kobieta wystawiła kilkaset recept. Lekarka została aresztowana na trzy miesiące i usłyszała zarzuty, za które grozi jej do ośmiu lat więzienia. Na koniec ekspresowego bloczka kryminalnego przeniesiemy się do Łódzkiego. Kamera zarejestrowała rajd mieszkanki powiatu wieruszowskiego, który zakończył się uderzeniem w budynek mieszkalny w Galewicach w tym samym powiecie. trzydziestosześciolatka z impetem uderzyła w ogrodzenie, a następnie w sam dom. Po przyjeździe policji okazało się, że ma ponad dwa i pół promila alkoholu. Kobieta trafiła do szpitala, ale zabrała tam ze sobą również właścicielkę posesji, znajdującą się w czasie wypadku w budynku. Zatrzymanej kobiecie grozi do trzech lat więzienia, grzywna i zakaz prowadzenia pojazdów.
W plusie powiemy jeszcze, komu bije dzwon w Paryżu, a nie jest to zwykły dzwon, tylko olimpijski. Zwykłe nie będzie także ciasto, którego spróbujemy. Ciasto będzie filmowe. No i masz, babo, placek.
Od listopada część wysokogórskich szlaków w Tatrach znajdujących się po słowackiej stronie zostanie zamknięta. Wszystko z myślą o przyrodzie, która szykuje się do zimowego snu. Zespół Pieśni i Tańca Mazowsza może pochwalić się najnowszym technologicznie nagłośnieniem. Moc tego dźwięku z przytupem będzie można poczuć podczas nadchodzących koncertów mazowieckich artystów. W Ekspresie Plus wracamy do obrazu namalowanego przez robota Aidę. Wystawiony na aukcję z ceną wywoławczą stu pięćdziesięciu tysięcy dolarów, poszedł za dużo więcej.
Miłośnicy wędrówek szlakami turystycznymi w Tatrach Wysokich na Słowacji wkrótce będą musieli ograniczyć spacery. W listopadzie większość tras zostanie zamknięta. Ich otwarcie zaplanowano dopiero na pierwszy dzień maja.
Zimą otwartych ma być jedenaście szlaków i dróg, z których część prowadzi do chat i schronisk turystycznych. Wyjątkiem jest droga do chaty pod Rysami, która będzie zamknięta aż do wiosny, podobnie jak większość szlaków prowadzących na przełęcze i szczyty. Władze Tatrzańskiego Parku Narodowego apelują o sprawdzanie, które partie Tatr są zamknięte dla turystów. Dzwon olimpijski dotarł do katedry Notre Dame w Paryżu. Przez ostatnie pięć lat była ona zamknięta z powodu pożaru, który strawił znaczną część świątyni. Bicie dzwonu można było usłyszeć po raz pierwszy podczas tegorocznych igrzysk na stadionie olimpijskim Stade de France. Ale do Paryża prosto z pracowni ludwisarskiej w Normandii dotarły jeszcze dwa mniejsze dzwony, Chiara i Carlos. Zdobi je wyryta monstracja przypominająca okno odnowionej katedry. Wszystkich dzwonów jest teraz osiem i zostały już poświęcone. Pierwsza msza święta w Notre Dame będzie odprawiona dokładnie za miesiąc, ósmego grudnia. Drodzy Państwo, tak prezentuje się key deer, czyli podgatunek jelenia wirginijskiego, zwanego prościej jeleniem bielikiem. Bardziej skomplikować się tego nie da, ale rzecz jest prosta. Jelonek ten żyje tylko w lasach sosnowych i na terenach bagiennych Florida Keys, stąd jego nazwa. Obecnie jest zagrożony wyginięciem i liczy jedynie osiemset osobników. Od niedawna zagraża mu dodatkowo wzrost poziomu mórz, a to dla niego oznacza kurczenie się zasobów słodkiej wody. Jednym z rozwiązań, nad którymi zastanawiają się teraz biolodzy, jest przeniesienie jelonków do ogrodów zoologicznych. Na razie cieszą się wolnością, oby jak najdłużej.
Milion trzysta dwadzieścia tysięcy dolarów. Tyle zapłacił pewien zwycięzca aukcji w Londynie. Co wylicytował? Wyspę? Luksusowy samochód? Nie. Ów szczęśliwiec został właścicielem obrazu namalowanego przez sztuczną inteligencję.
O tym, że namalowany przez robota Aidę obraz trafi na aukcję, informowaliśmy kilkanaście dni temu w Ekspresie. Wtedy eksperci szacowali, że może zostać sprzedany za sto pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Ostatecznie zwycięzca licytacji dał za to dzieło niemal dziesięć razy więcej.
Wielu wybitnych malarzy nie było z początku nazywanych artystami, jak Matisse czy Picasso. Czy twórczość Aidy to sztuka? Niech zdecydują oglądający.
Z tymi porównaniami do Picassa to chyba trochę pan przesadził. Nie wiemy, ile ten obraz będzie wart za sto lat, ale do Guerniki, jednego z najsłynniejszych obrazów świata autorstwa hiszpańskiego malarza, trochę mu jednak brakuje. Wylicytować obrazu Aidy się nie udało, ale może skuszą się Państwo na inny kolekcjonerski rarytas. Ten wysadzany diamentami trzystukaratowy naszyjnik prawdopodobnie był zamieszany w skandal, który doprowadził do egzekucji Marii Antoniny, ostatniej królowej Francji. Ta zapierająca dech w piersiach błyskotka jest według ekspertów unikatem i została wyceniona na ponad dwa miliony dolarów. Jeśli ktoś z Państwa jest zainteresowany, proszę udać się do Genewy w najbliższą środę. Dla tak pięknej biżuterii naprawdę można stracić głowę.
Grenlandia? Kanada? A może to mroźna Syberia? Nic z tych rzeczy. Takie opady śniegu mocno zaskoczyły mieszkańców Nowego Meksyku na południu Stanów Zjednoczonych. Jak podały tamtejsze służby, ponad stu kierowców utknęło na autostradzie, a trzydzieści tysięcy ludzi jest odciętych od prądu. Niektórzy mieszkańcy zgłaszają, że przed domem zalega ponad pół metra śniegu. Zdecydowanie nie zazdrościmy. Ale co dopiero mają powiedzieć te biedne krówki? Śniegu tyle, że nawet nie ma jak ulepić bałwana.
A teraz zamieniamy się w słuch razem z zespołem Mazowsze. Ten po modernizacji otwiera salę widowiskową w Otrębusach pod Warszawą. Nie byle jaką salę, bo wyposażoną w najnowocześniejszy system nagłośnienia. I warto o tym mówić głośno, bo jak twierdzą realizatorzy dźwięku, to pierwsza taka instalacja w Polsce. W Ekspresie Plus nadstawiamy zatem uszu.
W tym miejscu wypadałoby powiedzieć dawno temu w odległej galaktyce, ale tym razem wcale nie tak dawno, a w dodatku na Mazowszu. Tutaj muzyka z głośnika wyjątkowo wpada w ucho. Nowy system ma charakter immersyjny, co oznacza dla słuchacza przestrzenne zanurzenie się w melodie i akordy. Wydobywające się dźwięki są przyjemne dla ucha, mają nutę realizmu i jednocześnie dają trójwymiarowe wrażenie. Jeśli ktoś czeka na więcej wrażeń, już w sobotę i w niedzielę może pojechać do odnowionej sali, gdzie odbędą się wyjątkowe koncerty, nowe brzmienie tradycji. Oczywiście z nowym nagłośnieniem. Zespół Mazowsze liczy na Państwa obecność.
چند سال خونه خالی و بچه هات رفتن؟
Marzenia o wielkiej miłości i walka z politycznym reżimem w tle. Moje ulubione ciasto, zdobywca nagrody Złotego Niedźwiedzia na festiwalu Berlinale, to historia Machin, Teheranki, która marzy, by poznać kogoś, z kim mogłaby dzielić radości i troski dnia codziennego. Coś, co pozornie wydaje się trudne, uda się osiągnąć szybko i w najmniej spodziewanym momencie. Ale czy znajomość z taksówkarzem Farmarzem okaże się otwartą furtką do ogrodu szczęścia i miłości? W roli głównej Lili Farhadpur. Film już można obejrzeć w polskich kinach.
من اینو تازه فهمیدم.
Niezwykłe podróże zarejestrowane cyfrowo lub zapisane na taśmie filmowej. W listopadzie Chatka Żaka Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej w Lublinie już po raz piąty stanie się miejscem inspirujących spotkań z podróżnikami, którzy podzielą się swoimi niesamowitymi historiami na festiwalu Przez Świat. W tym roku zaplanowano projekcję sześciu filmów. Widzowie obejrzą między innymi Rowerem przez Saharę, Zobaczyć K dwa trekking w Pakistanie i Pod niebem obcych bogów – samotne przejście gór skandynawskich. Festiwal odbędzie się od czternastego do piętnastego listopada.
Naprawdę, nie ma co narzekać na listopad. Przynosi nam stabilną jesień z nutą słońca oraz niewielkimi opadami deszczu i tak będzie na początku przyszłego tygodnia.
W niedzielę w centrum termometry pokażą osiem stopni. Deszcz popada na Podlasiu. W okolicach Rzeszowa pojawią się mgły. W poniedziałek więcej słońca, szczególnie w centrum i na północnym wschodzie. Na Podkarpaciu wciąż mgliście. Temperatura do dziesięciu stopni. We wtorek nieco więcej chmur, niewielki deszcz wystąpi na Dolnym Śląsku. Ciśnienie spadnie do tysiąca dziewiętnastu hektopaskali. Najchłodniej będzie na północnym wschodzie, tam zaledwie cztery stopnie. W pozostałych regionach około siedmiu do dziewięciu stopni. Podkarpacie wciąż otulone mgłami. To była droga z nieba do piekła. Iga Świątek w spektakularny sposób pokonała Darię Kasatkinę, ale niestety nie dało jej to awansu do półfinału tenisowego turnieju mistrzyń. Tym samym prysły marzenia o obronie tytułu. Ale Polka wciąż ma o co grać i sezonu jeszcze nie kończy.
Cel Igi Świątek? Awansować do najlepszej czwórki W T A Finals. Polka potrzebowała zwycięstwa i korzystnego wyniku w potyczce Barbory Krejcikowej z Coco Gauff. Pierwszy warunek został spełniony, bo Iga ograła Darię Kosatkinę sześć jeden, sześć zero, ale w drugim spotkaniu to jednak Czeszka w dwóch setach pokonała Amerykankę i to Krejcikowa ostatecznie wyszła z grupy. Świątek, choć zakończyła już sezon w głównym cyklu i na drugim miejscu w rankingu, wróci na kort lada moment. Między trzynastego a dwudziestego listopada będzie. Ile trzeba dać za wybitnego kolarza? Jak mawia klasyk, trzeba go przepłacić i nadpłacić. To nie żart. Bohater z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, Tadej Pogačar, otrzymał rekordowy w historii kolarstwa kontrakt. Z zespołem Team Emirates związał się do dwa tysiące trzydziestego roku i otrzyma osiem milionów euro za sezon. Ponadto o zawrót głowy przyprawia kwota jego wykupu. Jeśli któraś z drużyn będzie chciała pozyskać triumfatora tegorocznego Tour de France i Giro d'Italia, musi wyłożyć na stół co najmniej dwieście milionów euro. Jedyne ograniczenia to te, które tworzymy my sami. Udowodnił to chiński żeglarz Xu Ying-kun. Śmiałek wyruszy w rejs dookoła świata, mimo że w wieku dwunastu lat stracił lewe ramię. Ponadto skipper zamierza promować rozwój tego sportu na świecie i dawać przykład wszystkim osobom niepełnosprawnym, by uprawiały sport i nadal spełniały swoje marzenia.
Republika przyciąga gwiazdy, te prawdziwe, a nie patocelebrytów. I nie przeszkadza im nawet wczesna pobudka. No bo żeby zobaczyć nasz śniadaniowy hit, czyli program Wstajemy, trzeba wstać nieco wcześniej. Ale kto rano wstaje, temu Pan Bóg daje, co potwierdza Tomasz Adamek. Nasz były zawodowy mistrz świata w boksie wyprowadzi jutro kolejny cios, tym razem w naszą konkurencję.
Bardzo ci dziękuję, że przyjąłeś moje zaproszenie do programu Wstajemy. Widzowie bardzo czekali na Tomasza Adamka, bo cały czas w naszych sercach i w naszych umysłach jesteś obecny, mimo że jesteś za oceanem.
Ale to wiesz dlaczego, wiesz dlaczego przyjąłem zaproszenie?
Nie wiem jeszcze.
Bo jesteś w telewizji Republiki.
<laughs> Bardzo nas to cieszy, że nas oglądasz. Tak jak wielu Polaków w Ameryce.
Wie, ja myślę, że ja myślę, że w każdym domu y, słuchałem tylko Republiki. Amerykańskim oczywiście. Pytałem się, jak ty to robisz, że taki jesteś spokojny, nie denerwujesz się. Ja mówię, wiecie dlaczego? Bo się modlę.
Ja sobie w szatni jeszcze różaniec odmawiam, wychodzę rozgrzewka, wchodzę na walkę i do domu. I tak, taki jest Tomasz Adamek, tak zawsze walczył, trenował. No i tak idę przez życie, także zawsze z Bogiem i dlatego ten pokój serca jest.
Niektórzy mistrzami tylko bywają, przez chwilę, a Tomasz Adamek jest nim przez cały czas, bo z tego prawdziwego ringu człowiek nie schodzi wcale po gongu. Schodzi z niego dopiero na koniec życia i wtedy widać, czy stał twardo na nogach, czy też dał się powalić przed czasem. Rozmowa z Tomaszem Adamkiem jutro o siódmej pięć, a program dzisiaj już wkrótce, bo o dziewiętnastej.
Większa przewaga Donalda Trumpa nad Kamalą Harris i pierwsze decyzje prezydenta elekta. Amerykański prezydent poznał prawdę o słowach Donalda Tuska na jego temat. Republika znowu numerem jeden wśród stacji informacyjnych w Polsce.
Dzisiaj ważne, ale my już patrzymy na jutro, a najbliższa przyszłość Ekspresu Republiki ma twarz Emilii Wierzbicki. Kto by nie chciał w nią spojrzeć o szesnastej pięćdziesiąt pięć. Zachęcam. Do zobaczenia.